Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Miłośnicy Podróżowania, kolejny raz w górach, tak jak widać. Tam za nami Giewont, gdzie przyjechaliśmy na świetną akcję, jaką są tak zwane czyste Tatry. Siedzimy sobie na zielonym szlaku, e, sprzątamy dzisiaj Nosal. Tym razem, żeby kolejny odcinek się nie zaczynał od mojej zadyszki, postanowiliśmy Wam to oszczędzić. Dlatego początek nagrywamy w takim pięknym miejscu.
Na przerwie.
Na przerwie. Dobra kochani, zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka, zapoznania się z akcją Czyste Tatry, a my sobie ruszamy w górę na Nosal. No i takie piękne widoki mamy, idąc zielonym szlakiem na Nosal. Chodźcie, przejdziemy się na szybko tu ścieżką, zobaczymy, jak to tam wygląda. Tam piękny widok na Giewont. A tu nasza cała ekipa tegorocznego wypadu na Czyste Tatry. Dojdziemy na szczyt, dojdziemy na Nosal, to opowiem Wam coś więcej o tej świetnej akcji, jaką są coroczne Czyste Tatry. A tymczasem oszczędzę Wam słuchania naszej zadyszki, bo przewyższenia są dość spore. Łapcie sobie kilka przebitek. W tle poleci tradycyjnie jakaś klimatyczna melodyjka. I widzimy się na szczycie na Nosalu. No i widoki robią się coraz piękniejsze. Dziewczyny już się zabrały za zbieranie śmieci.
Ale ja może nie chcę. Ale może mama chce.
No i tak sobie spacerujemy tym zielonym szlakiem na Nosal. I stwierdziłem, że przy okazji, jak już idziemy na ten Nosal, mimo że odcinek nie dotyczy wejścia na Nosal, to Wam trochę opowiem. Wyruszyliśmy sobie zielonym szlakiem. Na wejściu musicie zapłacić za wejście do Tatrzańskiego Parku Narodowego. My jak zawsze polecamy wykupić sobie bilety online. My, jako że jesteśmy wolontariuszami na akcji Czyste Tatry, biletów kupować nie musieliśmy. No i wyruszyliśmy sobie zielonym szlakiem. Początek jest, można powiedzieć, że w miarę trudny. Na początku zielonego szlaku można się trochę zmęczyć,
Załamać.
zniechęcić.
A potem jest całkiem spoko. Okazuje się, że szlak jest przyjemny, bardzo fajne są widoki. Jest tak naprawdę otwartym szlakiem, więc bardzo dużo można też obserwować, co pozwala skupić się właśnie na widokach, a nie na tym, że jest się zmęczony. Dlatego szlak jest dużo przyjemniejszy.
A na samym szczycie na Nosalu porozmawiamy sobie o świetnej akcji, jaką zdecydowanie są Czyste Tatry. Bo głównie po to ten odcinek powstaje, żeby pokazać Wam taką inicjatywę, żeby Was zachęcić do takiej formy aktywności, do edukacji dzieci już od najmłodszych lat, że o nasze Tatry, o nasze parki narodowe, bo nie tylko akcja dotyczy Tatr, e, trzeba dbać o to. Dobra kochani, widzimy się na szczycie, chyba że po drodze będzie jeszcze coś ciekawego, to się włączę. A teraz patrzcie na te widoki, dlaczego warto dbać o nasze piękne Tatry. No i taki widoczek na szczycie mamy. Przejdziemy sobie w ustronne miejsce. Zaraz usiądziemy sobie z Miłośnikową i opowiemy Wam trochę o akcji. Tu nasze dziewczyny buszują po krzakach, szukają śmieci, mają już naprawdę bardzo dużo śmieci. No i tak jak obiecywaliśmy na szczycie, pokrótce opowiemy Wam o tej świetnej akcji. Aktualnie jesteśmy na dwunastej edycji Czystych Tatr. Co roku zbiera się naprawdę potężne grono wolontariuszy, takich jak my. I ruszamy na różne szlaki sprzątać nasze Tatry. Akcję wspiera wiele firm. Między innymi tu na koszulkach widać McDonald's, Małopolska. Tu na ekranie wyświetlę Wam w tym momencie wszystkich sponsorów tych akcji. Oprócz dużych firm typu McDonald's, Biedronka, akcję wspierają też influencerzy, youtuberzy, piosenkarze, aktorzy. Dzięki temu informacja o tej akcji trafia do dużo większego grona odbiorców. Niestety nie ma co ukrywać, pod względem ilości produkowanych śmieci na jednego obywatela w Polski jesteśmy w niechlubnej europejskiej czołówce i mniej niż czterdzieści procent naszych odpadów podlega recyklingowi. Niestety w Polsce mamy duży problem z segregacją odpadów, no i tym, że wiele osób potrafi zostawiać śmieci na takich pięknych szlakach jak ten, na którym dziś jesteśmy. Śmieci zagrażają w bardzo dużym stopniu zwierzynie leśnej, ptakom i innym. I dlatego właśnie są takie akcje. I ogólnie, ogólnie Stowarzyszenie Czysta Polska ma trzy takie główne wydarzenia. Czysty Bałtyk, Czyste Tatry i Czyste Lasy, na które z tego miejsca serdecznie zapraszamy, bo tak jak widzicie, można świetnie spędzić sobie wolny czas. Przede wszystkim możemy nauczyć naszych najmłodszych Dzieci szczęśliwe. Uczymy od małego czystości, szacunku do lasów, szacunku do parków narodowych.
Normalne.
Pokaż Nadia śmieci.
Śmieci, śmieci.
O, wcale mało ich nie jest.
Dużo.
Tak, doszliśmy dopiero na Nosal, a dziewczyny zebrały już tyle śmieci. Papierki, jakieś kapselki od piw, papierosy stanowią bardzo dużą część tych śmieci.
Chusteczki, bardzo dużo chusteczek, papierów.
Chusteczki, tak zwane papieżaki.
Bardzo dużo.
Może, może uda mi się znaleźć instrukcję, jest taka fajna obrazkowa instrukcja w internecie, jak poprawnie zrobić to w lesie, żeby przykryć to ściółką.
Ej, nie dobry, nie dobry. Dawaj. Ej, ty wciskaj.
Jeżeli uda mi się znaleźć ten obrazek, teraz Wam go tu wkleję.
Stowarzyszenie y, działa cały rok oczywiście, natomiast Czyste Tatry jest to tylko zwieńczenie e, starań całego roku tak naprawdę Tatrzańskiego Parku Narodowego. E, No i efekty są takie, że co roku zbieramy coraz mniej śmieci, więc e, widać, że ta akcja rzeczywiście przynosi bardzo fajny rezultat.
No, a w tle Nadia dalej cały czas sprząta te śmieci. Rejestrując się jako wolontariusz, znajdziecie w internecie, na Facebooku. Rejestrując się jako wolontariusz, otrzymujecie taką wyprawkę, dostajecie koszulkę, czyste Tatry, dostajecie taki woreczek, jabłko, coś do przekąszenia,
Smycz,
smyczki, różne gadżety generalnie, jakieś worki na śmieci.
worek. Pakiety są darmowe.
Także myślę, że naprawdę warto spędzić sobie taki dzień w górach, odpocząć, a przy okazji robimy dobrze naszym parkom narodowym.
No i cały projekt ogólnie jest po to, żeby edukować, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, a propos segregacji śmieci, z którym tutaj mamy największy problem. Oczywiście o to, żeby dbać też o to środowisko, żeby tych śmieci nie rzucać gdzie popadnie, tylko rzeczywiście zbierać je ze sobą. Natomiast największy problem właśnie chodzi o tą segregację. Niestety u nas i tak bardzo mało tych odpadów podlega recyklingowi. Jest to bardzo duży problem, a dodatkowo biorąc pod uwagę, że w ogóle tego nie segregujemy, to tak naprawdę na ponowne przetworzenie idzie taki bardzo mały odsetek i głównie tutaj o tą edukację chodzi.
My sobie jeszcze posiedzimy na Nosalu, odpoczniemy, popatrzymy trochę na widoczki i ruszymy dalej. Także zapraszamy z nami do podróży. Nosal zaliczony, posiedzieliśmy, odpoczęliśmy, ruszamy dalej sprzątać szlak zielony. Tam w tle Kasprowy. Widać stąd nawet kolejkę na Kasprowy. Nie wiem, czy coś zobaczycie, tam idzie wyciąg. Zielony szlak na Nosal okazuje się naprawdę bardzo, bardzo przyjemną trasą.
Pierwsze dwadzieścia minut jest tylko takie delikatnie pod górkę po kamieniach. Jeżeli uda nam się kogoś zachęcić do skorzystania z tych trzech opcji, czyste Tatry, czysty Bałtyk, ewentualnie czyste lasy, to zapraszamy, kochani, na naszą grupę facebookową. Grupę znajdziecie w opisie filmu. Ewentualnie na Facebooku w wyszukiwarce wpiszcie sobie Miłośnicy Podróżowania. No i zapraszamy Was, jeżeli skorzystacie z takiej akcji, zapraszamy Was do wrzucenia zdjęcia na naszą grupę, podzielenia się tym. Szerzmy, kochani, takie dobre praktyki. Rozgłaszajmy jak najbardziej się da takie akcje. I niech to niesie się w Polskę. Mamy nadzieję, że dzięki nam chociaż trochę, chociaż kilka osób dowie się o tej świetnej akcji. Spacerujemy sobie dalej, zbieramy śmieci. Jak będzie coś ciekawego do pokazania, to się włączymy. No i spacerując zielonym szlakiem doszliśmy sobie do Nosalowej Przełęczy. Tu nasze dziewczyny pozbierają trochę śmieci. Tu na tej przełęczy jest takie skrzyżowanie, miejsce do odpoczynku. Dużo ludzi tu siedzi, także dużo śmieci tu się znajduje. Dziewczyny pozbierały trochę śmieci. A my ruszamy zielonym szlakiem na Kuźnicę. Patrzcie, godzinny spacerek, a w worku już tyle śmieci. Ale razem przenosimy góry. Tam zielonym szlakiem się wspinaliśmy na sam szczyt. A teraz robimy sobie taką pętelkę i mamy piękny widoczek na górę. Kolejny szczyt, który zdobyliśmy w tym roku. Niestety nie jest to korona gór Polski. Ale w Tatrzańskim Parku Narodowym też możecie zbierać pieczątki. My w sumie żałujemy, że tego nie rozpoczęliśmy. Ale najpierw dokończymy naszą przygodę z koroną gór Polski. Później, jak zdrowie i kondycja pozwoli, może wybierzemy się na G S B czerwonym szlakiem, szlak długodystansowy.
Marzenia trzeba mieć.
Naszym tempem to, tak dobrze licząc, jakieś dwa tygodnie spacerku.
Pół roku.
Papieroski też lądują w worku.
Patrz, co ja mam. Ja mam puszeczki.
Co tam masz? O, żywiec, ale nie ma taterki. No i tak sobie spacerując doszliśmy do zajazdu górskiego Kuźnice. Tu piękny strumyk, a tam po prawej stronie szczyt, na którym byliśmy. Przyszedł czas na zostawienie zebranych śmieci przez nas. Chodźcie, pokażę Wam, ile udało się zebrać. Mamy specjalny punkt. Tu zostaw śmieci, czyste Tatry.
Idziemy sobie jeszcze do bacówki. Uwielbiamy bacówki, uwielbiamy te oscypki.
Góry bez zaliczenia bacówki to nawet nie ma takiej szansy, żeby tam nie zajść. Pamiętajcie, oscypek z prawdziwej bacówki musi być przy każdej takiej wyprawie. A potem w domu młode ziemniaczki o tej porze roku, masełko, koperek i pokrojony oscypek. Nie trzeba nic, żadnego mięsa, nic.
Tak się prezentuje bacówka. Dosłownie dwa tygodnie temu byliśmy w bacówce w Zawoi i ten świetny zapach, który tu panuje wszędzie. I wpadłem na taki pomysł, jak byliśmy nad morzem. Zrobiłem taką pętlę z nagraniem dźwięku z wysokiej klasy mikrofonem w jakości cztery K i wrzucę taką pętlę do nas na kanał. Ostatni filmik z nadmorza z szumem fal cieszy się potężną popularnością na naszym kanale. Także jeżeli ktoś będzie miał ochotę sobie odpalić taką pętlę, zrobię jakieś tam trzy godzinki, powiedzmy do snu, ewentualnie do relaksu, to zapraszamy, gdzieś tu na górze pojawi się karta do tego filmu. No i dobra kochani, my sobie pojedliśmy w bacówce, odpoczęliśmy, posiedzieliśmy i z tego miejsca będziemy się z wami żegnali. Po raz pierwszy na naszych filmach mamy do was ogromną prośbę. Jeżeli możecie, udostępnijcie ten materiał gdzieś u siebie na Facebooku, wyślijcie babci, cio-, cioci, znajomym, tak żeby jak najwięcej osób się dowiedziało o tej fajnej akcji. I mamy nadzieję, że chociaż jedną osobę ten filmik zachęci do takich akcji. Pamiętajcie o naszej grupie facebookowej Miłośnicy Podróżowania. Jeżeli zostaniecie wolontariuszami z naszego polecenia, wejdźcie na grupę i wrzucajcie jakieś fotki, gdzie sprzątacie, co sprzątacie. Także jeszcze raz, udostępnijcie materiał jak najszerszemu gronu. Jeżeli się podobało, zostawcie tam jakiś ślad po sobie, napiszcie komentarz, zostawcie jakąś łapkę, subskrypcję i widzimy się, kochani, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.